Każdego dnia, przechodząc krakowskim przedmieściem, tysiące warszawiaków mijają XVIII-wieczny budynek, na którym widnieje napis Res sacra miser, co oznacza biedny jest rzeczą świętą. Przez prawie 200 lat budowla ta gościła Warszawskie Towarzystwo Dobroczynności, niedościgniony wzór dla wielu innych organizacji tego rodzaju na ziemiach polskich. Towarzystwo prowadziło działalność do roku 1950, dostosowując formy swojej aktywności dobroczynnej do zmieniającej się sytuacji społeczno-politycznej. Rok 1812, wspomina Wiktor Gomulicki w swoich opowiadaniach o Starej Warszawie, pozostawił po sobie zwykły lat krwawych potomstwo, żałobę, kalectwo, nędzę. Warszawa, leżąca na szlaku orłów napoleońskich, widziała odwrót prawego skrzydła Wielkiej Armii, która przestała już być wielką. Miasto zapełniło się ludźmi chorymi ciałem i upadłymi na duchu. Jesienią 1814 roku, po wielkim pożarze w Warszawie, księżna Zofia Zamoyska zorganizowała w swoim domu spotkanie, na którym podjęto myśl założenia organizacji niosącej pomoc ubogim. Uczestniczyli w nim m.in. Julian Ursyn Niemcewicz, Stanisław Staszic, księżna Anna z Zamoyskich Sapieżyna, Maria z Czartoryskich, księżna Wirtemberska, Michał Bergozoni, niegdyś lekarz osobisty Stanisława Augusta Poniatowskiego i Józef Lipiński, sekretarz generalny Izby Edukacyjnej. W kalendarzu z roku 1863 zapisano: ogłoszono dzień 24 grudnia 1814 roku jako chwilę założenia Warszawskiego Towarzystwa Dobroczynności przez udzielenie z funduszy na to założonych skromnej dla 200 osób uczty. Pierwszy statut towarzystwa opracował Julian Ursyn Niemcewicz, prezes administracji tej organizacji, były sekretarz osobisty Kościuszki i towarzysz jego lat niewoli. Czytamy w nim: Kierować ofiarami dobroczynności publicznej jak najużyteczniej i ku wsparciu rzetelnie potrzebnych. Użyć ku temu celowi nie tylko darów pieniężnych i rozmaitych w naturze ofiar, ale także gorliwego poświęcenia się osób, usługi i talenta swoje ofiarujących. Opatrywać pierwsze do życia potrzeby, nie mającym i mieć nie mogącym żadnego do życia sposobu. Obmyślać środki zarobku mogącym jeszcze pracować, ratować złożonych chorobą, którzy nie są w stanie lekarza i leków opłacać. Te są zamiary, które zakłada sobie towarzystwo. Ci szlachetni warszawiacy rozpoczęli niezwłocznie dobroczynną misję. Utworzono dwa oddziały. Pierwszy zajmował się przede wszystkim likwidowaniem problemu żebractwa. Już w 1816 roku utworzono dom zarobkowy na rogu ulicy Zakroczymskiej i Franciszkańskiej, w którym podopieczni, ubodzy, starcy i kaleki, zajmowali się darciem szarpi, skubaniem pierza i wyrobem produktów z wełny, lnu lub konopi. Podobnie w przytułku w Woli Grzybowskiej. Wydział drugi, lekarski, trudnił się leczeniem ubogich, szczepieniem ospy i opieką nad ciężarnymi kobietami. Lekarz udzielał porady w domu chorego lub kierował go do szpitala. Wskazywał także aptekę, w której chory mógł kupić lekarstwo z 30% zniżką.
W 1818 roku, dzięki niespożytej energii Zofii Zamoyskiej, Warszawskie Towarzystwo Dobroczynności otrzymało od cara Aleksandra I gmach dawnego klasztoru karmelitanek bosych przy Krakowskim Przedmieściu i 90 tysięcy złotych na remont budynku. Historyczny gmach Res Sacra Miser do dziś służy potrzebującym. Wobec niedostatku jedzenia dla ubogich w 1826 roku z inicjatywy rodziny Łubieńskich utworzono Wydział Rozdawania Zupy Rumfordzkiej, to dzisiejsza zupa regeneracyjna. Wydawano dziennie ponad 250 posiłków, a w roku 1890 już ponad 900 dziennie. Dla pozyskania darczyńców organizowano liczne tombole, loterie fantowe i kwesty dobroczynne. Docierano do nich również oferując na aukcjach malarstwo, zapraszając na liczne spektakle teatralne i koncerty na rzecz biednych. W 1818 roku Warszawskie Towarzystwo Dobroczynności urządziło charytatywny koncert z udziałem ośmioletniego Fryderyka Chopina, bowiem kultura i sztuka doskonale przemawiały do wrażliwości, a być może i snobizmu zamożniejszych warstw społeczeństwa. Oprócz organizowania różnorodnych form zbiórek pieniędzy, towarzystwo podejmowało działalność gospodarczą. Czerpało dochody z wynajmu lokali w domach, w których było właścicielem. Prowadziło gospodarstwo leśne i rolne w Gościeradowie. W dobrach tych prowadzono także szpital, ochrony, czytelnie ludowe. Wspierano okoliczną ochotniczą straż ogniową, poletka doświadczalne, kółka rolnicze i biblioteki. Dodatkowo uzyskiwano pieniądze z procentów od kapitałów hipotecznych, od papierów publicznych i od gotowizny. Towarzystwo wspierały także instytucje miejskie. Z dzisiejszej perspektywy jest niezwykle imponująca skala działań zabezpieczająca fundusze na realizację szlachetnej misji pomocowej. Relacje z zaborcą były trudne, czytamy w pamiętnikach Juliana Ursyna Niemcewicza. Tak pożyteczne towarzystwo dobroczynności w największą u wielkiego kniazia popadło nienawiść. Umiał tę nienawiść wielki kniaź przelać tak dalece, że nie tylko rząd, ni mieszkania, ni żadnego wsparcia dla ubogich nie daje, lecz i owszem namiestnik bez uniesienia i gniewu wspominać nie może. Największy gniew stąd, że towarzystwo nie podlega rządowi. Niezależni byli także członkowie towarzystwa. Wielu z nich miało w życiorysie udział w powstaniach przeciw zaborcom, zsyłki bądź wydalenia, aktywny udział w pracach Warszawskiego Towarzystwa Przyjaciół Nauk lub przedsięwzięciach wolnomularskich. W okresie między powstaniami, czyli w latach 1832-1862, towarzystwo, oprócz opieki nad własnymi podopiecznymi, wspierało ogromną rzeszę pokrzywdzonych ofiar wydarzeń, dorosłych i dzieci. W 1842 roku w nowo zakupionym gmachu przy Nowym Świecie utworzono dom sierot dla chłopców, a w gmachu głównym WTD przy Krakowskim Przedmieściu zorganizowano dom sierot dla dziewcząt, tworząc jednocześnie nowy wydział opieki nad sierotami i ubogimi dziećmi. W tym samym roku rozpoczęto wydawanie tanich, pięciogroszowych obiadów.
W latach 1852-1855 Warszawę, jak i całą Europę Środkową nawiedziły epidemie cholery i klęska głodu. Wskutek zniesienia granicy celnej pomiędzy Cesarstwem Rosyjskim i Królestwem Polskim oraz uwłaszczenia chłopów w roku 1864 gwałtownie rozwinął się przemysł. Tragiczna sytuacja materialna klasy robotniczej oraz masowe podejmowanie pracy przez kobiety stawiały przed towarzystwem nowe wyzwania. W odpowiedzi na nie tworzono żłobki, ochronki, podejmowano nowe formy pomocy materialnej. W 1870 roku zorganizowano przytułek dla biednych wychodzących ze szpitali, a w 1883 roku otwarto pierwszą szwalnię dla dziewcząt, w której pod przykrywką nauki zawodu prowadzono patriotyczną działalność edukacyjną. Od lat 60. Warszawskie Towarzystwo Dobroczynności rozszerzyło swoją działalność na wszystkie wyznania. Tygodnik dla Izraelitów Polskich Jutrzenka informuje, przypuszcza bowiem do swojego grona nieograniczoną liczbę członków żydowskich, wzywa innych do współdziałania w czytelniach bezpłatnych i w szkołach wieczornych dla rzemieślników, poruszając im tym samym losy biednych wyznania chrześcijańskiego, zarówno jak i mojżeszowego. Z tej samej gazety dowiadujemy się także z wiarygodnego źródła, iż towarzystwo zakłada ochronkę dla biednych dzieci izraelskich, która odda pod bezpośredni dozór jednowierców, samo rozciągając kontrolę i dostarczać funduszów na utrzymanie. Bezpłatne czytelnie wzbudzały ostre polemiki. Wydawanie książek czytelnie uskuteczniały jakby naumyślnie w dni świąteczne, w godzinach przedpołudniowych, odrywając w ten sposób ludność ubogą od nabożeństwa. Czytelników posiadają czytelnie około 12 tysięcy, a każdy bierze około 36 książek rocznie. Otóż, jak myślicie, czy rzemieślnik czytający 36 tomów rocznie ma czas chociażby wysiadywać po Bawariach? Odpowiada Bolesław Prus na zarzuty kleru w Kronikach, tom 15. Bezpłatne czytelnie były znakomitym środkiem uaktywniania młodzieży. W roku 1919 towarzystwo skierowało apel do uczniów. Do tych szczęśliwych spośród was, którzy mają własne, przeczytane już książki, zwracamy się z prośbą. Oddajcie niepotrzebne wam książki do czytelni. Odzew był znakomity. Z inicjatywy doktora Stanisława Markiewicza w kwietniu 1882 roku powołano sekcję kolonii letnich. Jeszcze tego roku wysłano latem na wieś 5 grup, w sumie 54 dzieci, a w roku 1892 liczba dzieci w wieku od 8 do 12 lat korzystających z tej formy pomocy wzrosła do 884. W drugiej połowie XIX wieku towarzystwo nie tylko otworzyło się na inne wyznania, ale także w 1891 roku przyznało kobietom prawa sprawowania kierowniczych funkcji. To one z największym oddaniem niosły pomoc potrzebującym, zajmując się pracą u podstaw, utrzymywały z nimi bezpośrednie kontakty, bo kto człowieka nie kocha, którego widzi, jakże może kochać ludzkość, której nie widzi, jak czytamy w opisaniu ustaw Wydziału Lekarskiego Warszawskiego Towarzystwa Dobroczynności z 1815 roku. Często jako anonimowe społecznice podejmowały się prac najbardziej podstawowych, często niewdzięcznych.
Liczba członków WTD w dniu 31 grudnia 1900 roku wynosiła 1625. Tego roku opieką otoczono 56 tysięcy osób we wszystkich rodzajach instytucji: w zakładach kalek i starców, sierot, w ochronach i w żłobkach, w szwalniach i w salach zajęć dla chłopców, w kasach oszczędnościowych i w groszowych. W tym z czytelni bezpłatnych korzystało 13 tysięcy osób, z przytułków dla wychodzących ze szpitali rekonwalescentów 2000. Byli podopieczni także korzystający z kąpieli ludowych i z bezpośredniej pomocy materialnej. Jednocześnie trzy tanie kuchnie wydawały dziennie około 1000 obiadów, co czyniło rocznie ponad 300 tysięcy posiłków. Pierwsza wojna światowa zmieniła charakter działalności. Warszawskie Towarzystwo ściśle współpracowało z Radą Główną Opiekuńczą, która działała ze zgodą niemieckich władz okupacyjnych, aktywnie wspomagając sierocińce, punkty pomocy medycznej, kuchnie ludowe dla ubogich, a także schroniska, ochronki, noclegownie dla uchodźców i organizując prowizoryczne szpitale. Współorganizowano wydawanie żywności i odzieży potrzebującym oraz zasiłki pieniężne. Z drugiej strony towarzystwo uzależnione było od Rady, która dostarczała węgiel niezbędny do ogrzewania instytucji podległych WTD. Niezwykle aktywny w tym okresie był wiceprezes towarzystwa książę Seweryn Franciszek Czetwertyński-Światopełk, który pełnił funkcję prezesa Centralnego Komitetu Obywatelskiego w Warszawie oraz był członkiem Rady Głównej Opiekuńczej. W dwudziestoleciu międzywojennym część dotychczasowych zadań WTD i innych instytucji dobroczynnych przejęło państwo. Był to okres ogromnej wiary we wszechmoc nowo wskrzeszonej, po 123 latach niewoli, niepodległej II Rzeczpospolitej. Jednakże bardzo trudna sytuacja gospodarcza, kłopoty w zintegrowaniu trzech różnych zaborów, wojna z Sowietami, walki o granice, brak wspólnej monety aż do 1924 roku i kryzysy gospodarcze sprawiły, że państwo nie było w stanie sprostać społecznym wyzwaniom. Ze sprawozdania z roku 1935 wiemy, że w zakładach zamkniętych opieką otoczono ponad 300 dzieci. Do żłobków i przedszkoli uczęszczało 1000 maluszków, a w szwalniach dla ubogich dziewcząt naukę pobierało 300 przyszłych krawcowych. W schronisku dla starców było 300 pensjonariuszy, w tym większość z nich powyżej 70 roku życia. W dwóch pozostałych przytułkach schronienie otrzymało 79 potrzebujących. W tych wszystkich instytucjach zapewniano dobrą opiekę lekarską. Dodatkowo w ambulatorium dla chorób płucnych przyjęto 2000 pacjentów, zaś w ambulatorium dla chorób ocznych udzielono 6000 porad. Wydział Wsparcia rozpatrzył 1200 podań po uprzednim dokonaniu wywiadów. Także w tym roku w gmachu przy Krakowskim Przedmieściu wydano 47 tysięcy obiadów, jak je ładnie nazwano gościnnych. Przeważnie korzystała z tej formy pomocy uboga inteligencja.
W czasie II wojny światowej decyzją niemieckiego okupanta towarzystwo zmuszone było do zaprzestania działalności. Po II wojnie światowej w budynku Res Sacra Miser opiekę nad ubogimi kontynuowały siostry miłosierdzia ze Zgromadzenia Świętego Wincentego a Paulo. Na tyłach budynku założyły ogród warzywny, hodowały trzodę, produkty te wykorzystywano do przygotowywania posiłków dla podopiecznych, dla starców, kalek i nieuleczalnie chorych. Tradycje budynku do dzisiaj zachowały się. Pomieszczenia Warszawskiego Towarzystwa Dobroczynności służą domowi opieki społecznej. Warszawskie Towarzystwo Dobroczynności rozwiązano w 1950 roku. Dziś z uznaniem patrzymy na jego działalność i na skalę pomysłowości, rozwiązań organizacyjnych i innowacyjności. W jego szeregach pracowało tysiące najbardziej oddanych filantropów i społeczników, wielkich patriotów wywodzących się z różnych warstw społecznych, a także ludzie różnych wyznań. Z dzisiejszej perspektywy historia WTD, jego dokonania, filozofia postępowania, empatia wobec potrzebujących definiują tę organizację jako prekursora budowy społeczeństwa obywatelskiego.